Niemieccy generałowie wiedzieli o czymś, co Hollywood ukrywało przed tobą przez 80 lat na temat II wojny światowej. Jeśli myślisz, że D-Day był amerykańską operacją strategiczną, zostałeś oszukany przez filmy, które oglądałeś przez całe życie. Mam 60 sekund, by udowodnić, korzystając z tajnych dzienników samych nazistowskich dowódców, że największa inwazja w historii została w całości zaprojektowana przez Wielką Brytanię, a jedynie wykonana przy użyciu brutalnej siły Stanów Zjednoczonych. Po pierwsze, prawdziwym architektem nie był Eisenhower. Brytyjski generał Frederick Morgan zaplanował każdy szczegół operacji Overlord na 9 miesięcy przed objęciem dowództwa przez jakiegokolwiek Amerykanina. Plan był już gotowy, a strategia ataku była czysto brytyjska. Po drugie, niemożliwa technologia. Pływające czołgi i sztuczne betonowe porty, które przełamały obronę wybrzeża, były wyłącznym dziełem brytyjskiej inżynierii. Niemieckie raporty opisywały tę technologię jako taktyczne wyrafinowanie, jakiego nawet nie wyobrażali sobie za możliwe. Po trzecie, wielkie kłamstwo, które wygrało wojnę. Wywiad brytyjski kontrolował wszystkich podwójnych agentów i przekonał Hitlera, że prawdziwy atak nastąpi w innym miejscu, paraliżując niemiecką armię na kluczowe tygodnie, podczas gdy alianci zajmowali plażę. Podczas końcowych przesłuchań wrodzy generałowie przyznali, że pokonał ich genialny brytyjski plan, zrealizowany dzięki amerykańskiej krwi i odwadze. Jeśli chcesz usłyszeć prawdziwą historię, którą pomijają szkolne podręczniki, zasubskrybuj teraz, aby poznać całą prawdę.